Cześć, to znowu ja i przepraszam, i przedstawiam wam moją kostkową iluzję. Trochę mi się może nie udała, ponieważ mi się tutaj rozjeżdża, ale jeszcze zrobię z dwie takie. Może będzie poradnik, jak taką iluzję zrobić. Jak widzicie, to jest po prostu kartka papieru. Układ kolorów jest oparty na prawdziwej historii. Pomieszam sobie, daję na zamki swojego. No i później po prostu wziąłem i kolory przeniosłem. Cień. Cień też był prawdziwy. O, widzicie? Może nie tak dobry. No. Nie wiem, czy to tak dobrze widać. Mm. Spróbuję trochę. O, teraz powinno dobrze. Lepiej widać. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jak tak, to, no to możecie lajkować ten film. I mam nadzieję, że też będziecie chcieli takie coś zrobić. No, myślę, że za niedługo nakręcę poradnik. Trochę inny niż zwyczajny. No. To do zobaczenia i miłego kostkowania.